Dobry wieczór w kolejnym epizodzie. W Polsce wieczór, tutaj um, południe, godzina piętnasta albo popołudnie. Ja dzisiaj chciałam kontynuować temat um, dystansu i um, bliskości w relacji. W poprzednim epizodzie opowiedziałam o tym, um, jakie są przyczyny tego, um, dlaczego takie sytuacje się pojawiają. Dzisiaj chciałam powiedzieć trochę więcej o oznakach tego, tego, te, tej dynamiki w związku, także jeszcze trochę o przyczynach w odniesieniu do patriarchatu, do tej um, nierówności pomiędzy mężczyznami i kobietami, ale chciałam także powiedzieć o tym, jak rozpoznać, że w którymś momencie ta taka huśtawka wagowa jest nierówna i że trzeba coś z tym zrobić, bo inaczej często doprowadza to właśnie do ucieczki poza związkiem, do szukania um, takiej równowagi z partnerem, czy z kimś, kochankiem czy kochanką poza związkiem. To, co warto jest, abyś sobie zapamiętał czy zapamiętała, jeżeli jedna osoba czyni drugą osobę swoim jedynym celem w życiu i szalenie boi się utraty swojej uwagi, utraty miłości, utraty um, bycia ciągle w centrum, w centrum zainteresowania, to w związku rozwija się niezdrowa dynamika, jest niezdrowa równowaga albo brak równowagi pomiędzy tym, który pokazuje tą ja chcę ciągle więcej, ja ciągle się boję, że cię stracę, i pomiędzy tym, który ciągle jest w te, ciągle jest w tej, w tej, w tym trybie ja muszę ciągle dawać więcej, bo mój partner tego wymaga, bo ciągle ma za mało. To jest też taka dynamika, jemu jest ciągle za mało, za mało bliskości, czy jej za mało seksu, za mało rozmów, za mało głębi rozmów i tak dalej, i tak dalej. I najczęściej w takiej dynamice, jeżeli ktoś chce być ciągle w centrum zainteresowania, ciągle chce więcej, to zawsze chodzi to o, o uczucie strachu, strachu przed um, utratą e, partnera, strachu przed tym, że jestem niewystarczający, że jestem niewystarczający dobry, inteligentny, przystojny, ładna i tak dalej. I to się tyczy obydwu płci, zarówno kobiety, jak i mężczyźni mają taką, takie tendencje, że któraś osoba w związku boi się, że utraci tego partnera. Esther Perel mówi to o tym pięknie, mówi, że zawsze jest ta jedna osoba, która boi się stracić partnera czy partnerkę i jest jedna osoba, która boi się, że straci samego siebie, bo ciągle jest od niej wymagane, żeby dawała więcej, mocniej, żeby było intensywniej. I często ta osoba, która, która robi wszystko, która poświęca się, która um, angażuje się mocno, daje tej drugiej osobie, która chce trochę więcej dystansu, takie poczucie, co jest z tobą nie tak, że nie chcesz bliskości, co jest z tobą nie tak, że odsuwasz się, co jest z tobą nie tak, że nie chcesz ze mną spędzać dwadzieścia cztery godziny na dobę, a często tą osobę, która właśnie chce więcej, kieruje strach. I to jest błędne koło, które nasila się, jeżeli świadomie tego nie rozpoznasz, jeżeli tego świadomie nie przerwiesz, że ty nie jesteś gorszy czy gorsza, bo chcesz więcej bliskości albo chcesz więcej mm, dystansu. Ważne jest, aby rozpoznać to w odpowiednim momencie, kiedy ta jedna osoba w związku za bardzo napiera na bliskość albo na dystans. I w poprzednim epizodzie koniecznie go wysłuchaj, mówiłam o tym, jakie są przyczyny. Dzisiaj jeszcze krótko chciałam co do przyczyn, oprócz tego, że właśnie może być jakaś nowa sytuacja w życiu, zostaliście rodzicami, nie wiem, jest menopauza, kryzys wieku średniego, nowy fokus w życiu, nowe miejsce zamieszkania, czy biznes i tak dalej, to płeć odgrywa również bardzo ważną rolę i nie chcę tego pozostawić nie, nie mówiąc w ogóle o tym, bo my nadal żyjemy w patriarchalnych strukturach władzy, w których to mężczyźni rządzą i wiara w to, że żyjemy w świecie pełnej równości, jest absurdalna. Kobiety nadal wykonują więcej care, pracy, tej, tej pracy nieodpłatnej, tej pracy opiekuńczej, pracy w domu, pracy zajmowania się dziećmi, domem i tak dalej. Mężczyźni zarabiają więcej na tych samych stanowiskach. Mężczyzna, który domaga się, jest mężczyzną sukcesu, kobieta, która domaga się, jest marudą, ciągle jej coś nie pasuje. I to samo jest w odniesieniu do życia seksualnego. Aktywna seksualnie kobieta jest określana mianem łatwiej, łatwej, mianem dziwki, innych epitetów. I owszem, istnieją również pejoratywne określenia mężczyzn, którzy um, um, korzystają z wolności życia seksualnego i owszem, um, nieraz jest to kobieciarz, nieraz kurwiarz, nieraz podrywacz, fuckboy, jakkolwiek w Polsce ich nazywamy, ale owszem, są one obraźliwe i w, w odniesieniu do mężczyzn, i w odniesieniu do kobiet, ale y, zauważ tutaj pewną, pewną dynamikę, że mówiąc o mężczyznach, obrażając ich tymi epitetami, często jest ten, ten termin podrywacz, kobieciarz, kurwiarz, odnosi się do tego, że no to jest ktoś, kto jest postrzegany z taką, z taką Dziki, łamiący zasady, aktywny seksualnie, zgodny z postrzeganiami społecznymi, że owszem, może to nie jest dobre, no ale taki jest mężczyzna, takie jest jego zadanie, on łamie normy, on jest zdobywcą i to jest okej. Natomiast epitety w porównaniu do kobiety, w odniesieniu do kobiety, która korzysta ze swojego życia seksualnego, bardziej odnoszą się właśnie do tej roli niższej. Pasywna, ofiara, łatwa, wszyscy traktują ją jako ta, która, która jakby daje się wykorzystać, która sugeruje, sugeruje już z automatu, per se, że no ona jest niżej postawiona i to jej, ta jej potrzeba wolności seksualnej jest um, gorsza niż ta mężczyzny. Um, I dlatego te role później także w życiu rodzinnym, w życiu, w tej małej społeczności, w tej relacji miłosnej często też są tak postrzegane, że kobieta, która domaga się więcej namiętności, więcej seksu, jest uznawana za głupszą, jest uznawana za tą, która niekoniecznie ma priorytet tam, gdzie powinna mieć. I ważne jest, aby sobie też to uzmysłowić, że to też ma wpływ na dynamikę w związku. Czy ktoś jest później postrzegany jako ten, który chce bliskości i to jest dobre, czy jako ten, kto chce mm, e, e, dystansu, chce przestrzeni i to jest złe. I tutaj, e, mimo że nie jest to łatwe, zawsze mówię, zastanów się, dlaczego myślisz o tym, że kobieta twoja na przykład nie chce się przytulać, że może woli szybki quick, quickie na stole niż e, e, jakieś dłuższe romantyczne e, e, współżycie seksualne w łóżku, że to jest też e, takie, takie e, ocenianie kobiety według tego, czym żyliśmy przez ostatnie, przez ostatnie wieki, jaka powinna być kobieta, a jaki powinien być mężczyzna. Kobieta powinna być uległa, mężczyzna powinien być tą, ten, tym zdobywcą. I e, zawsze balans jest rozwiązaniem, zawsze. I zawsze trzeba się przyjrzeć, dlaczego w danym momencie życia ten balans nam w związku nie wychodzi, że ktoś czuje się na przykład ofiarą, tą pasywną osobą, a ktoś czuje się wyżej postawiony, lepszy, ten, który ma większe prawa, bo może z urzędu per se już jest na przykład mężczyzną i należy mu się to, że on może się domagać więcej bliskości, więcej pracy dotyczącej na przykład życia rodzinnego i tak dalej. I warto, abyś tutaj krótko jeszcze do tego tematu zadał sobie pytanie i spojrzał w swoim związku. Jeżeli może właśnie jesteś kobietą i wykonujesz całą tą pracę domową z dziećmi, organizacyjną i tak dalej, że z automatu jesteś też niżej postawiona, no bo nie zarabiasz pieniędzy. Bo może to ty zawsze idziesz na wywiadówki, bo może ty zawsze opiekujesz się chorymi dziećmi, bo może ty zawsze um, organizujesz urodziny dziecka albo prezenty do wszystkich innych babci, cioci, teściów i tak dalej. I tu przez takie niektóre czynności właśnie, że role ciągle są takie jak sto lat temu, że ty jesteś odpowiedzialny, czy ty jesteś odpowiedzialna za tą tradycyjną rolę, to też często powoduje, że masz taką um, niższość w swoim, w swoim e, związku. Jeżeli zaczynasz domagać się dystansu, jeżeli za dużo ci jest bliskości, to to już jest postrzegane jako minus, że tak nie powinno być, że ty jako kobieta powinna być, powinnaś być ciepłym tym ogniskiem domowym, powinnaś właśnie dbać o to ognisko domowe i jeszcze więcej mm, poświęcać się dla rodziny i dla, dla dzieci. I często warto tutaj po prostu zmienić rolę, chociażby na jakiś czas. I ja polecam to naprawdę mm, związkom, które widzą, że nie ma zachowania, nie ma równości, nie ma balansu, bo chociaż na jakiś czas przenieść pewne obowiązki, okej, to może jednak mąż pójdzie na wywiadówkę, to może o, o, um, przejmie jakieś obowiązki, które nie są płatne, a które pomogą wam zachować tą równowagę i ty może w tym czasie będziesz mogła rozwijać się, zarabiać dodatkowe pieniądze, pójść za swoim, swoją namiętnością, jakimś dodatkowym hobby i tak dalej. I czasami właśnie w takich sytuacjach jest bardziej sensowne na jakiś czas zmiana tych ról, odwrócenie tych ról, bo wtedy też ta druga osoba cię zrozumie, okej, dlatego ja potrzebuję dystansu, albo dlaczego ja potrzebuję bliskości, bo yy, na przykład w, w przypadku mężczyzn yy, nie ma ich dużo w domu i yy, wtedy potrzebują tej bliskości z dziećmi, z żoną, a żona może na odwrót, bo ma yy, za dużo właśnie tej yy, pracy, opiekowania się kimś innym i potrzebuje przestrzeni, aby być, być ze sobą, sama ze sobą. I jest kilka znaków, po których można rozpoznać, że ta dynamika w twoim związku nie jest zdrowa, że ta huśtawka wagowa, tą, którą znamy z placu zabaw, w, że ona się za bardzo przechyla w jedną stronę albo w drugą stronę. I to jest przede wszystkim tak, jeżeli po pierwsze jedna osoba zawsze czeka w związku, czyli zawsze czeka, aż ten ktoś wróci do domu, aż ten ktoś w końcu się zaangażuje, aż ten w końcu, aż ten ktoś dołączy do obiadu, do kolacji i tak dalej. Czyli jedna osoba zawsze czeka. Jeżeli tak jest zawsze, jest to niezdrowa dynamika. Druga, drugi, druga oznaka to, jeżeli jedna osoba ciągle jest w roli ofiary, ciągle jest w roli tego, który, no bo ja ciągle tylko jestem w domu, bo ja ciągle tylko mm, muszę robić to czy tamto, czyli to, że nie chcę być w tej roli, ale jestem, jest też niezdrowe. I poznasz po tym, że zawsze ci ten partner czy partnerka wypomina, a ja ciągle muszę pracować, bo ty nie pracujesz, albo a ja ciągle dopiero wracam o dwudziestej pierwszej do domu, a ty już od szesnastej jesteś w domu. Czyli postawa ofiary z oskarżeniami. Trzecia niezdrowa dynamika, jeżeli jedna osoba faktycznie cały czas inwestuje w związek, chce, angażuje się, ma nowe pomysły, co zrobić, aby ożywić ten związek, a druga po prostu na to nie reaguje. Jest to niezdrowe i nie służy to związkowi. Jeżeli jedna osoba ciągle się czuje zaniedbana, ciągle po prostu mówi, ty masz za mało dla mnie czasu, a druga osoba ciągle czuje, że ja nie mogę oddychać, bo ty ciągle chcesz ode mnie coś, bo ty ciągle czepiasz się mnie, trzymasz się mnie jak dziecko spódnicy. Jeżeli jedno czuje, że jest zaniedbywane, a drugie czuje, że nie może oddychać, to jest to zachwiana równowaga i temu należy się przyjrzeć. Jeżeli tu bardzo często można to rozpoznać po, po tym, jeżeli jedna osoba ciągle prawi komplementy, ciągle wyznaje miłość, ciągle mówi, moja żona to jest najwspanialsza, moja żona to potrafi to czy tamto, a żona nie mówi na to nic, żona nie chwali męża, żona nie docenia męża. To jest też niezdrowa dynamika, obserwuj to u siebie w związku. I takim ostatnią oznaką, którą bym tutaj dodała, to to jeżeli jedna osoba rozwija się um, osobowo, um, rozwija się emocjonalnie, rozwija się e, duchowo, powiedzmy, w obszarze rozwoju osobistego, a druga osoba ciągle stoi w miejscu i, um, i ciągle jest taka niezdrowa dynamika, że ta, która się rozwija, oczywiście, że ma więcej pewności siebie, ma więcej zaufania do siebie, jest mniej strachliwa, jest bardziej odważna, ta druga osoba chce zostać w tym miejscu. Nie, nie przeprowadzajmy się, nie, nie, nie zmieniaj pracy, zostańmy, nie róbmy nic, ta sama szkoła, ta sama praca, to samo miejsce zamieszkania i tak dalej. Jeżeli jedna dąży ciągle do tego samego, a druga chce po prostu aż ją nosi, żeby coś zmienić, żeby rozpocząć coś nowego, to ta dynamika jest niezdrowa. I to są te oznaki, kiedy zobaczysz i wyobraź sobie na placu zabaw tą huśtawkę, tą huśtawkę wagową, gdzie jedna jest do góry, druga jest na dole. Jeżeli zauważysz to w swojej um, relacji, jeżeli te oznaki są u ciebie, że ktoś mówi ciągle komplementy, a ty nie dostajesz z powrotem uznania, że jedna osoba czuje się zaniedbywana i ciągle mówi, ty za mało, a ty czujesz się, że masz za mało powietrza, to trzeba się dokładnie temu przyjrzeć. I trzeba spojrzeć tutaj z pełną odpowiedzialnością i z pełną um, um, szczerością też, dlaczego właśnie może unikam bliskości, dlaczego napieram na to, aby było więcej, aby było y, głębiej, y, głębsze rozmowy, głębsze spotkania, więcej czasu ze sobą, abyśmy trzymali się jak papuszki nierozłączki za, za, za ręce. I nie jest łatwo to rozpoznać, bo oczywiście każda osoba w związku jest przekonana o swojej racji, że no tak, ale to jest, uważam, normalne, że ja tyle chcę bliskości, a on, u ciebie jest nienormalne, że nie chcesz tej bliskości. Tutaj omówić najpierw, ile byś chciał, aby było ci wystarczająco, abyś nie miał tego uczucia, że za mało jest. I to jest tak samo jak z seksem w relacjach długoletnich, gdzie jest um, u jednego uczucie deprywacji, czyli że ma zbyt mało seksu, podczas gdy drugi myśli, że to jest po prostu za dużo. Zawsze w tym momencie, jeżeli jedna osoba chce czegoś więcej, a druga chce czegoś mniej, to warto, aby przyjrzeć się temu i ja nie chcę mówić pójść na kompromis, bo pójść na kompromis oznacza, że, że dwie osoby są niezadowolone, tylko znaleźć rozwiązanie i zapytać się konkretnie, ile rozmów głębokich albo aktywności poza, poza związkiem jest dla ciebie okej, a ile nie. Ile czasu dla ciebie będzie okej, jeżeli ile razy w ciągu tygodnia czy w ciągu miesiąca będę wychodzić sama, ile chcesz, żebyśmy spędzali razem czasu i rozmawiali o poważnych tematach, o głębszych tematach, tak, żebyś ty nie czuł tego niedosytu, a żebym ja nie czuła tego napięcia i tego, że ciągle mam na karku ciebie, twój oddech czuję i kiedy znowu porozmawiamy, kiedy razem usiądziemy, kiedy będziemy znowu, wypijemy razem kawkę albo winko do kolacji, dogadać się tutaj co do tego, jakie mam oczekiwania i spotkać się gdzieś i może nie jesteś w stanie w jednym e, temacie odpuścić, e, ale może jesteś w stanie w drugim temacie odpuścić, że powiesz, okej, kochanie, no ja nie jestem w stanie z tobą co drugi dzień siedzieć wieczorem i oglądać Netflixa, bo to jest nie moja bajka, ale zróbmy, że raz w tygodniu usiądziemy sobie na cały wieczór, wypijemy winko, Obejrzymy wspólnie film. Jeżeli twój partner czy partnerka chce więcej aktywności na dworze, powiedz, no nie, no ja zimą szczególnie nie lubię na dworze, zróbmy po prostu w sobotę rano zawsze, że idziemy na długi spacer albo idziemy na rower. Zawsze, słuchajcie, jest rozwiązanie, ale jeżeli nie będziemy szukać rozwiązania, tylko będziesz szukać cały czas tylko um, tego, że ty masz rację, że twoje potrzeby są okej, potrzeba bliskości albo potrzeba y, dystansu, to nigdy nie dojdziecie do porozumienia, to nie będzie rozwiązania tego problemu. I ja zawsze porównuję w takich sytuacjach, jeżeli nie można się dogadać, że spójrz na to też tak jak na miłość do dziecka. Też nie zawsze sprawia ci przyjemność, szczególnie jak są małe dzieci, grać w jakieś e, gry do dwulatka, z dwulatkiem, a mimo wszystko grasz, bo robisz to z miłości. I tak samo możesz dla partnera powiedzieć, okej, tu, jeżeli to jest mojemu partnerowi to ważne, to zrobię to. Ale w zamian za to ja też dbam o swoje własne granice, o swoje własne potrzeby i mówię, słuchaj, ale ja w tygodniu, raz w tygodniu chcę być po prostu sama od godziny dziewiętnastej do dwudziestej trzeciej, nie chcę spa- kłaść dzieci spać, jeżeli macie małe dzieci, bo wy, wy, robię to codziennie, zrób ty proszę. I ważne jest tutaj, aby uświadomić sobie, okej, to jest dbanie o równowagę, to jest dbanie o balans i tylko jeżeli będziemy patrzeć, gdzie możemy się dogadać, nie tak, aby rezygnować ze swoich potrzeb i wartości, ale tak, aby powiedzieć, to jest dla mnie okej. Okej, w zamian za to, tak jak nieraz zmieniasz pracę, mówisz, będę jeździł może dalej, ale w zamian mam większe wynagrodzenie, albo będzie bliżej, ale w zamian mam to czy to. Spojrzeć na rozwiązanie, a nie na upieranie się, że moja potrzeba bliskości jest lepsza niż twoja potrzeba, potrzeba dystansu. I ja ten temat często mam też w związku z moim mężem i wtedy, szczególnie jak mój mąż jest na wyjazdach, wtedy pytam się go, ile dla ciebie jest okej, żebyś nie miał tej potrzeby, że okej, to teraz oddalimy się. Mój ma, mój mąż ma taką skłonność, że jeżeli jesteśmy dłuższy czas rozdzieleni, bo on pracuje, to ma potrzebę, żebyśmy byli codziennie w kontakcie. Dla mnie to jest za dużo, my nie potrzebujemy codziennie telefonować. Zróbmy kompromis. Ile chcesz, żebyśmy rozmawiali nie o dzieciach, nie o biznesie, tylko o nas, tylko o tym, co czujemy, jak się czujemy, czego nam brakuje, czy jesteśmy w, w tym momencie szczęśliwi, czy nie. Dogadać się. I warto jest, aby przyjrzeć się dokładnie temu, że nigdy nie będzie takiej dynamiki, która w stu procentach um, odpowiada każdemu. Ale ważne jest, aby zdać sobie sprawę z tego, że jesteś w stanie znaleźć takie rozwiązanie w swoim związku, które nie kosztuje cię zbyt dużo, które nie kosztuje ci tego, że czujesz się jak w więzieniu, że czujesz się jak w związku, który, który ci nie służy. I ważne jest, aby wiedzieć, że Ceną związku, to, że jesteś w związku, jest wolność, a ceną wolności jest związek. I zawsze będziesz płacił jakąś cenę. Zawsze będziesz jakąś cenę płacił, tylko że dbając o balans, dbając o to, że okej, ja mogę zmieniać dynamiki, że ja mogę żonglować, że ja mogę patrzeć, okej, raz potrzebuję więcej bliskości, raz mniej. W tej skali od jeden do dziesięciu możesz powiedzieć, teraz mam fazę taką, że nie mam stresu w pracy, jestem zrelaksowany, to chcę więcej bliskości, a teraz może chcę więcej dystansu. W skali od jeden do dziesięciu zawsze możecie wspólnie zadecydować, ile chcecie bliskości, szczególnie jak są małe dzieci, gdzie to życie rodzinne przytłacza takimi, taką rutyną. Pozwólcie sobie też na to, że okej, może nie wszystko musi się kręcić według tego życia rodzinnego, tylko może też dajmy sobie przyzwolenie na to, że choinka, no może wyjść i po prostu poczuć się znów jak bez obowiązków, bez odpowiedzialności, wyjść na rower, na spotkanie z kumplami czy z kolegami, ładuje twoją baterię i najczęściej prowadzi do tego, że właśnie taka osoba wraca do domu z nową energią i mówi: choinka, to mi było potrzebne, żeby mieć znowu energię i cierpliwość do mojego partnera czy do moich dzieci. Jeżeli sam nie dasz rady, jeżeli nie widzisz, że ciągle kręcicie się wokół własnej osi, może to być spowodowane jakiejś, jakimiś głębszymi tematami, które są z przeszłości, jakiejś na przykład sytuacji, gdzie utraciłeś kogoś nagle, gdzie miałeś jakąś traumę i masz zaburzony jakiś, jakąś część swojego stylu przywiązania, czyli czepiasz się, czy trzymasz się kurczowo tej drugiej osoby, bo boisz się utraty i myślisz, że to jest rozwiązanie. I masz w sobie jakiś twój układ nerwowy jest tak, tak zestresowany, tak w trybie paniki, że nie dajesz sobie z tym rady, jeżeli właśnie twój partner chce więcej, więcej dystansu. I tutaj warto jest sięgnąć po pomoc, sięgnąć po pomoc osoby z zewnątrz, terapeuty, coacha, kogoś, kto może ci pomóc, bo samemu trudno jest spojrzeć, skąd się właściwie wzięło u mnie taki strach i taka potrzeba właśnie trzymania się kurczowo drugiej osoby, albo skąd się bierze u mnie ta, ta dynamika, że ciągle chcę dystansu, że ciągle chcę być daleko od mojego partnera. Przyjrzyj się temu, jeżeli sam nie dajesz sobie rady. Ja zawsze mówię, naucz się um, umiejętności od osób, które ci to pod-, pokażą, które wyleczą jakieś tam zaburzenia, które pomogą ci przetransformować to, co ci nie służy i nie służy twojemu związkowi. Wszystko jest możliwe. Ty jesteś teraz dorosły.
Już nie musisz zrzucać winy na e, twoich rodziców, e, rodzeństwo, bo może byłeś najmłodszy albo sandwich kid, albo jakkolwiek. Ty jesteś dorosły. Weź odpowiedzialność za swoje uczucia, za swoje emocje i wylecz to, przetransformuj, bo co to za przyjemność żyć w związku, gdzie ciągle się boisz o swojego partnera, albo gdzie ciągle walczysz o swoją przestrzeń, bo potrzebujesz ją bardzo dużą, bo się boisz, że stracisz coś, jeżeli będziesz za blisko emocjonalnie swojego partnera czy swojej partnerki. Mam nadzieję, że Ci pomogłam w tym, w tym temacie bliskości i dystansu. Koniecznie wysłuchaj jeszcze ten poprzedni, gdzie mówię też o tym, skąd to się bierze i dlaczego niektóre zachowania są właśnie um, tak e, społecznie przyzwolone i uznawane za lepsze, a one niekoniecznie są lepsze. Czy są jakieś pytania? Czy jest coś, co byście chcieli się zapytać? Czy obserwujecie taką dynamikę w swoim związku? Czy są jakieś tematy, gdzie czujecie, że utknęliście i że nie wiecie, co dalej? Zachęcam do przyglądania się temu, bo nie ma nic gorszego niż być w związku, gdzie ciągle czujesz się, że jesteś zasypywana miłością albo zasypywana taką, taką troską, której nie potrzebujesz, albo gdzie ciągle dbasz o to, żeby nie było za blisko, żeby nie było za intensywnie. Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu. Rise up and play. Twoja Honorata.